A Legiony Słowa i chwała z tej strony ManiuNeko i witam was w dzisiejszym odcinku, a dziś na waszym ekranie jest look Kamburci, czyli Kambura, i zapraszam was do intra.
They gave a bitch two options, stripping to lose. Used to dance in the club right across from my school. I said dance.
Dobrze kochani, i dziś jak ostatnio przerabiałem swój pierwszy look, który stworzyłem na moviestarplanet, dzisiaj będę przerabiał look Kamburci, który został ostatnio zapisany, czyli Baba Ufolud, więc go kupię i przerobię go tak, jak ja bym chciał wyglądać, więc wrócę do was, jak go przerobię w takim w takich kolorach, jakich ja bym to jednak wyglądał i dodał jakieś takie rzeczy, które mi się podobają, więc zaraz się zobaczymy. Dobrze kochani, i tak przerobiłem looka. Zmieniłem kolory zielonego na różowy. Jakoś tak bardzo go nie zmieniłem, więc go zakupię i jak on będzie wyglądał. A nawet źle nie wygląda na Movie, Moviestarce. Ten odcinek będzie zapewne mega, mega krótki, więc za to wam robię konkursik na cały komplet Pixel, czyli na kokardę, bluzkę oraz spódniczkę Pixel. Co macie zrobić? Teraz was, na waszym ekranie pojawia się moje Instagram. Jak ktoś was obserwuje, ten ma lepiej. Jak kto nie, to zapraszam do obserwowania. Musicie zaobserwować tego Instagrama, napisać w komentarzu pod tym odcinkiem swój nick na moviestarplanet oraz swój nick na Instagramie. I w następnym odcinku pojawią się wyniki tego konkursu. Ja idę zapisać tego looka i zaraz się z wami zobaczę. Więc dobrze kochani, zapisałem już look, e, który nazywa się KOPIUJE Kamburcie z znakami zapytania oraz wykrzyknikami. Więc mam nadzieję, że wam się <laughs> odcinek taki bardzo króciutki spodobał. Jak tak, to zapraszam was do łapkowania, subskrybowania. Zapraszam was do ostatniego odcinka i zobaczymy się już niedługo. Więc papa pa i cześć!
It in suits. Lord only knows how I got it in suits. I was covered in dollars, now I'm dripping in jewels. A bitch play with my money, might have spit in my.